Zobaczcie, kto tu jest. Naprawdę, mamy wysyp maluchów tutaj u nas na stajni. Mamy <laughs> wysyp maluchów. Urodził nam się mały osiołek. Marcysia urodziła osiołka 2 dni temu. Zobaczcie, jaki jest śliczny i śliczny i jaki śmiały, jest śmiały, śmiały chłopczyk bardzo jest. O, tutaj dziadzio patrzy. No, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dlaczego tu tyle jest zwierzaczków? Marcysia jest u nas, nie wiem, ty jesteś od lipca tamtego roku, tak więc przyjechałaś do nas z bobasem w brzuchu, takim maleńkim, maleńkim. Osiołki chodzą jak konie, rok czasu w ciąży, tak? Rok czasu byłeś w brzuszku mamy. Rok czasu byłeś w brzuszku mamy, to chłopczyk, bardzo miły i kontaktowy. Już go nosiłem na rękach tutaj parę razy, <laughs> parę razy. Zobaczcie, jaki jest fajny. No oczywiście musimy zrobić następny konkurs. Teraz dla małego osiołka. Mama ma na imię Marcysia, więc chłopczyk dobrze jakby miał na literkę M jakieś imię, ale niekoniecznie. Jest bardzo fajnym osiołeczkiem. Bardzo jest fajnym osiołeczkiem. Ma taką sierść błyszczącą, naprawdę. Kopytka jakie maleńkie, zobaczcie. Jakie ma maleńkie kopytka. Jest cały czarny, nie ma żadnych tam podpalanych brzuszków, nic. Nie wiem, może to z czasem się zmieni ten kolor. No, pokaż tu się wszystkim. Pokaż tu się wszystkim. Jaki jesteś fajowski. O, fajny telefon. Jest sławny. Sławny. O, i przy okazji chciałbym Was zaprosić. Jutro jest dzień otwarty, gdzie można wszystkie te zwierzaczki obejrzeć, pogłaskać. Tego maluszka też może zobaczymy, czy tutaj zrobimy dostęp do tej <laughs> stajenki. A co ty taki jesteś zdziwiony? A co ty taki jesteś zdziwiony? Co, ale jest śliczny. Śliczny jest ten osiołek. Choć staniemy w tą stronę, będzie lepiej widać, bo światło tam pada. Inaczej i nie widać cię dobrze, jak jesteś piękny. Jak jesteś fajowski. No, naprawdę bardzo zabawny jest ten osiołek. W ogóle się nie boi nic. Pewnie dlatego się nie boisz. A wiem, dlaczego ty się nie boisz. Się nazywa imprinting czy jakoś tak. W każdym razie ciocia Ola była tutaj, nie wiem kiedy to było, 3 dni temu albo 4. I zobaczyła, że Marcysia cię rodzi. Była przy porodzie. No. Osiołki was oblazły. Zrobiło się ciasno na tym padoczku, bo my nie wiedzieliśmy, że Marcysia w ogóle w ciąży jest, chociaż nie wiem. Chyba nie wiedzieliśmy. Bo to taka oślica, która już... O, zobacz, jaki ma brzuch. Ona już narodziła w swoim życiu dużo osiołków i ma taki po prostu szeroki, opuszczony brzuch, także po nich tak dobrze nie widać ciąży. Tym bardziej, że one dużo strasznie jedzą i są grubaskami. W każdym razie... <laughs> No, ktoś mnie tu zaczepia po plecach, nie wącha. Ktoś mnie tu po plecach wącha. W każdym razie...
Na tym padoczku, jak się urodziłeś na tym zwykłym padoczku, na tym zwykłym padoczku. Uważaj, bo do wody wejdziesz, uważaj, uważaj, bo tyłeczek ci wpadnie do wody. Się urodziłeś na tym zwykłym padoczku, to was obsiadły osiołki, wszystkie chciały was oglądać. Wiem, że Słówka tam się strasznie przepychała. Przepychał się Jacuś, inne osiołki i ciocia Ola co zrobiła? Wzięła cię, maluchu, na rączki. Wzięła na rączki ciebie i przyniosła tutaj do tej drewnianej stajenki. Mamusia przyszła też tu za wami. No i pewnie przez to, że ty zaraz po urodzeniu byłeś u człowieka na rękach. Nosili cię, nosili cię, tutaj cię głaskali. To od razu zobaczyłeś, że ludzie są fajni. Że ludzie są fajni i mili, tak? <laughs> Że ludzie są fajni i mili. I dlatego pewnie ten maluszek w ogóle się, no w ogóle nie boi się człowieka. Nie boisz się człowieka. Nie? W ogóle chcesz się z nim nawet przytulać i bawić. Także albo to tak wyszło po prostu samo z siebie, nie? Że taki z natury jesteś spokojny. Znaczy spokojny, że taki z natury jesteś ufny w stosunku do ludzi. Różnie to jest. Ale też na pewno duży wpływ miało to, że ciocia Ola cię tutaj nosiła, nosiła na rękach, bo to daleko, daleko stąd było. Trzeba było cię zanieść, byłeś cały mokry. No i zaraz dupcia ci wejdzie do wody. Zaraz ci dupcia wejdzie do wody i co wtedy będzie? Będzie mokry tyłeczek. Tak. Dobra mamusia. Dobra, urodziła to. No i zobaczcie, jakie te maluchy są duże w stosunku do mamy. O, już tak to jest zła proporcja. O. Gdzie ten mały się zmieścił w tym brzuchu? Gdzie ty, chłopie, się tam pomieściłeś? Powiedz ty mi. No. No, zobaczcie, przyszedł do mnie. Ja sobie tu usiądę chyba. No, idziesz do mnie? Chodź. Chodź, ja sobie tu posiedzę na sianie, a ty chodź tutaj do mnie. Chodź na kolanka. Chodź na kolanka do wujka Marka. No chodź. Chodź tutaj. Chodź. Chodź do mnie. Chodź do mnie. No chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź, nie wstydź się. Nie wstydź się, chodź. Zobaczcie, jaki jest ciekawski. Odchodzi, odchodzi. Zaraz jak skończę kręcić ten film, to go wezmę na ręce. Tak na filmie to nie chcę go brać na ręce, bo zaraz w internetach będzie szum, że osiołka małego bierze na ręce, a to nie można. <laughs> A to nie można takich małych osiołków przecież nie można brać na ręce. Takich małych osiołków nie <laughs> można brać na ręce, tak?
No, ale ślicznie z taką ma sierść, po prostu aż się błyszczy. Aż się błyszczy ta sierść. Aż się błyszczy. Puścimy cię może jutro na tym dniu otwartym trochę na słoneczko, żeby sobie pochodził. Tutaj może na ten padoczek dla dziadków złapiesz trochę słońca, żeby za długo nie stał. Chociaż jutro to może nie wiem, czy będzie dobry pomysł, bo jak są marchewki na tym dniu otwartym, to jest kopanie, ale wiem. Wstawimy was może do tego padoczku, co jest taki przed stajnią, co mamy taki specjalny padok na dni otwarte. Tam może damy tą rodzinkę i tego maluszka. Tylko tam jakoś tasiemkę na dole przywiążemy, żeby nie przechodził dołem. No. Już kupy mamy jadł? Już widziałem ostatnio. Na filmiku jak kręciłem, że kucyk zjadał kupy mamy. Dobra, mamusia. Dobra. Takiego ładnego chłopczyka urodziłaś. No. Takiego ładnego chłopczyka urodziłaś. Super. No. Także zapraszam na jutro. Pamiętajcie o marchewkach. Ten mały skrzat pewnie nie będzie umiał jeść marchewek jeszcze. <laughs> Ale na pewno będzie się chciał głaskać. Głaskać się będzie chciał, co? Myślę, że tak. Ale jest cudowny. Cudowny osiołek. I ty, dziadulku, już rok temu, 2 lata temu już prawie cię chowaliśmy, a ty teraz całą tutaj tą stajnię trzymasz w garści. <laughs> Całą stajnię trzymasz w garści. No. Jeszcze raz pokażę tego maluszka i przypomnę o zasadach konkursu. Głosujemy pod filmikiem na Facebooku. Dajemy, proponujemy jakieś imiona. Najlepiej na literkę M, ale niekoniecznie. Oj, co tu się dzieje, dziadku? I które imię zbierze najwięcej reakcji w postaci lajków i serduszek pod sobą, to wygrywa. Dajmy sobie tydzień na wybranie imienia dla tego ślicznego osiołeczka. Zobaczcie. <laughs> Za mordkę cię wziąłem. Za mordkę cię wziąłem, za mordkę cię wziąłem. Za mordkę. Ale masz uszy długie. Uszatek może, ale to nie jest na literkę my. No. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O, po plecach mnie skubie teraz. Teraz mnie po plecach ktoś tu skubie. Ktoś mnie tu po plecach skubie troszkę. Próbuje wejść na mnie zresztą. No, niezły z niego urwis będzie. Może z sówką się dogada. Może z sówką się dogada. Dogadasz się z sówką? Sówka też wchodzi na mnie zawsze, jak jestem na padoku. Od początku tak miała, odkąd się urodziła, to zakładała na mnie kopytka. I widzę, że ty może też będziesz.
Bardzo fajne są takie małe zwierzaczki, jak się urodzą miłe. Co tam sobie w mordce memłasz? Co tam sobie memłasz w tej mordce, co? <laughs> To jest dobre. Co tu się dzieje, dziadeczku? Co tu się, dziadzie, dzieje? Patrz, mały osiołek sobie tu chodzi. No, mały osiołek. Mama się zainteresowała telefonem. Zobacz, w telewizji jesteś, widzisz? Jesteś w telewizji. W internetach będziesz za chwilę. Cieszysz się? Nie wiem. No, poszedł chyba mleczka popić. Chyba tak. Już się znudził, no, tymi filmami wszystkimi. No, co tam się dzieje? Jakiś wiatr chyba. Idzie. Idzie teraz z drugiej strony. Wiesz, kółka robił wokół mamy i szukał cycka. Denerwujesz się, jak cycka ci się. No. Początek jest taki troszeczkę. Nie wiem jak u zwierząt, ale u ludzi tak jest. Dobrze, w takim razie zapraszam jutro do tych wspaniałych osiołków i innych zwierzaczków na dzień otwarty. Do zobaczenia. I dziadzia oczywiście też pamiętajcie. Pamiętajcie o marchewkach.